Siemanko, z tej strony Lampa.
A w tej sobciu!
E, pokazujemy wam kolejny odcinek, prezentujemy z serii Kooperacja na kolację.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
E, tym razem ja jestem pilotem, Sobek tutaj na działku jest.
Dokładnie. Będę się strzelał.
Z góry przepraszamy za to, że nie było dawno żadnych odcinków, ale po prostu nie mieliśmy czasu. E, no, no i po prostu, no, no program przestał po prostu nam funkcjonować.
Jest problem był problem z nagrywaniem. Poprawnie funkcjonuje.
Ale, ale, ale wracamy z nowym odcinkiem.
Z nową dawką.
Prawdopod- prawdopodobnie w każdy czwartek, tak? W czwartek będzie nowy odcinek z Battlefield trzy teraz. Z kooperac- serii Kooperacja na kolację. Ehm, I wkrótce co będzie? Co będzie, Sobek?
E, już się pochwalę. E, będzie seria Battle, e, <laughs> Battlefield Borderlands dwa e, i wiele innych.
No, no nie wiem, czy wiele innych, ale, ale będą też inne. Eee, także dobra, no to, no to, to co? To zaczynaj tutaj.
No to lecimy, tak? Dobra. Prujemy, prujemy, dobra, padli.
A właśnie, żeby jeszcze przypomnieć, nie chcemy, żebyśmy cię porównywali nas do Roka ani Roya, bo niby tam siewcy Mordoru mówili się, że coś, coś tam was, że, że, że my to, że niby Rok tam kradniemy mu nazwę i tak dalej. A tu nie chodzi o to, po prostu pasowała nam ta nazwa.
Tak, bo no fajna była, miła, wpadła w ucho. Tak. Ciężko było wymyślić inną nazwę, rymującą się czy coś w tym stylu. Wpadłem na pomysł kooperacja na kolację. Mam nadzieję, że wam się spodoba.
W sumie jest odpowiedni do wszystkich serii, w których jest kooperacja, nie tylko do Battlefield trzy.
Tak, i będzie, będziemy tak nagrywać pod tą nazwą.
Tak, dokładnie. Tu dawaj na dole jest koleś.
Widzę, widzę. Wow, wow, wow!
Ha, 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 ha.
What the... Tam są, tam są. Mogę zaznaczyć? Mogę!
Tu masz, tu masz na, na daszku.
Czemu ty mi nigdy... Czemu ty, czemu ty mi nigdy nie zaznaczasz ludzi?
A po co? Przecież ty ich widzisz. Przecież ty masz...
Ale ja... To nic. Ja często, ja często nie korzystam z tego noktowizora, wiesz?
A. No dobra.
Za blisko przybliża mi ekran. Jak tak nisko latasz, to ja nic nie widzę wtedy.
What the fuck? Ja się boję z tobą latać.
Tu coś jeszcze jest, czy nie?
Oj, to nasi. <laughs>
Tu nic nie ma.
O, działa reloading.
A dobra, lecą. Także teraz już działałem pod nową nazwą Kooperacje na kolację.
Tak, tak. E,
I tak już pozostanie.
e, mogę wam powiedzieć jeszcze taką jedną nowinę. E, mówiłem wam już o Borderlands dwa, że będzie seria ta. Będą jeszcze dwie gry, który, o których się dowiecie w czasie. W swoim czasie się wszystkiego dowiecie.
Tak. E, podpowiem, że... Czekaj, jeżeli dobrze pamiętam, jedna to będzie strzelanka też.
To będzie miło.
F P S.
No. A jeśli dobrze pamiętam, to druga to też. <laughs>
No, ale trochę, go, trochę innego typu.
Tak, troszkę. Troszkę tylko.
No muszę, no.
Dobra, już. Ojej, ojej.
Ale to było ładne. Ja po prostu to uwielbiam. Dobra, dawaj.
Zaznaczam sobie, ale nic nie widzę. Cicho. E, a tam są, tam. Ładuj, ładuj, ładuj. O, tak. Się boję z tobą latać. Do góry.
<laughs> Ty, no gdzie jeszcze? Tu coś nawala, patrz.
E, aha.
Gdzieś tutaj.
Dobra.
A, dobra.
B M P.
B M P.
A to na dwójkę mam, tak?
Tak, tak, tak.
Poszła. Wow, wow, nie szalej, nie szalej.
Poszło. Jeszcze jedna zaraz będzie.
Dobra, już chyba przeładowało. Dobra. Poszła. Ej, ej!
<laughs> Takie tam emocje.
Dreszczyk emocji powiadasz, tak?
No.
Kisiel w gaciach?
No. Jestem ciekawy, jakby na początku rundy zniszczyć całą mapę i potem z jakich oni by budynków wychodzili.
Nie wiem.
Dawaj tego, dawaj, dawaj.
Oni się respią, kiedy chcą.
Poszedł, poszedł, dobra. No wracam się. <laughs> I teraz nawalaj.
Dobra, tu nic nie widzę. Bo ten. A tu jest jedna kruszyna. A, nie brakuje. A, dobra, nie, dobra, trafiłem, trafiłem.
I tam powinni jeszcze być przed nami. O, już nie ma.
Tak. Czołg, jakiś czołg tam jest. To dobrze? A nie, to jest B M P rozwalone, tylko na podczerwieni tak jest cały biały.
Gdzie masz? A.
Pelot teraz będzie? Przeciwlotnicze, działo?
No, ale tam to dobra.
Które to jest działo? To jest to, dobra.
Tutaj.
Kajcio!
Szaleństwo! <laughs>
Dobra, żeby wszystkim wyjaśnić, Kajcio to jest lampa, żeby nie było.
A sobek to sobek.
No. Wow, ile ich tu, ile, ile, ile. Nie trafiło! Łata! Nie, dobra.
Trafiło, trafiło.
Dobra, obróć się, obróć się, majster.
Dobra, nawalaj.
A, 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 reloaduj, reloaduj.
Dobra.
Gdzie jeszcze, gdzie jeszcze?
Ej, jakoś, dobra, nawracam.
Wow, wow, na którą? Na prawo, dobra. To drugie prawo powiadasz.
No.
Ho, ho, ho.
Dobra, czysto.
O Boże.
A ty masz fajnie na tamtym działku, bo masz pokazaną godzinę, która jest.
A właśnie, tu jest napisane osiemnasta dwadzieścia i pięćdziesiąt sześć sekund.
No widzisz.
To jest od...
A ja mam tylko wysokość, szybkość, prędkość, znaczy się. I coś tam jeszcze, nie wiem. Aha, dobra, dobra, oni tu teraz wchodzą. Ja bym tak tego wkręcał, że ostrzelajcie budynek docelowy.
A oni tam wchodzą, co oni tam robią?
No nie wiem, jakoś... Yy, wiesz co, to chyba jakichś za zakładników. My, my zabijamy tych, co porwali jakiegoś kolesia. O, widzisz? Uratuj generała.
Wow, wow, B M P!
Dobra, dawaj.
Dobra, poszła?
Nie.
Poszła.
O, teraz tak.
Dobra.
Poszło.
Prawo wzrot.
I jeszcze jeden.
I jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyje.
Żyją nam. Sto lat, sto lat.
Sto lat, niech żyją nam.
Potem jeszcze jest samochodzik.
Gdzie?
No tu obok był. O, ale poszło. Jeszcze pelotka? No nie.
What the? Dobra. Nie mogę namierzyć? Jeszcze?
Namierzaj.
Jeszcze nie mogę. Dobra, już namierzam, namierzam, namierzam. Poszła!
Kabum.
Ziu. Yeah.
Dobra.
E, target destroyed.
Roger that.
Over. Dobra, coś tu jeszcze jest na zniszczenie? A ty cwaniaku, chciałeś to rozpiździć.
<laughs>
Mhm. Gdzie?
Gdzie oni są? O tu, pa!
A, samochodzik jednak dojechał chyba.
No.
Dobra, prawo wzrok, proszę.
Jest.
Dobra. Szukam gdzieś na tym podczerwieni, ale nic nie miejsc.
Na wszystkich kierunkach.
Tam, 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 no, no, no zaznaczaj.
Co, co on tu gada?
Co mi chce zaznaczyć?
No nie, no dobra, czekaj.
Próbowałem zaznaczyć, ale nie zaznaczyło, foch. Wow, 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 what the...
Patrz, masz. Masz, zaznaczyłem.
What the f... W którą w lewo? W prawo wzrok?
Prawo.
Gdzie uciekasz tam, malutki? Nie tak nisko, bo ja się boję. Mam lęk niskości.
Wo, wo, wo. A ja miałem laga, kurde. I co teraz gdzie są?
Eee, jak na razie...
O patrz, tu jedzie.
I oto go nie ma.
Pelotka.
Widzę, widzę.
Tak? Tak.
Poszła!
Pół.
Prawo wzrok.
I B M P, czekaj, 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 niech pojedzie kawałek. Ja tutaj zaraz takiego... O, tak.
Namierzam, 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 namierzam strzelać?
No. Poszło, poszło.
Ale...
Unieruchomione, dobra.
Chyba nie trafiło.
Trafiło.
Ej, ej, ej!
A, te emocje.
Ja się boję. Na serio, ten dreszczyk emocji większy, większy niż w horrorze jakimś takim.
Nie, no dobra, to, to już koniec chyba będzie, wiesz? Tak mi się coś zdaje.
Nie? A mogę ich zabić?
O, patrz, już lecą.
Nie.
Nie, bo <laughs> nie chcę od nowa przechodzić.
<laughs> Czemu? Miło by było. Nie lubisz tej misji?
Ehem, ehem. Nie.
A, tak jeszcze dodam. Tak nie wiem, czy to jest potrzebne w ogóle. Że jakbyście się kiedyś spotkali w tym, w jednym z naszych materiałów takim zwrotem, który może używać Rojo czy coś, to ja was bardzo za to przepraszam, ale to jest tak po prostu odruchowo czasami. Bo ja się przyznam, że czasami oglądam Roja i no, czasami mi jego teksty wchodzą w głowę. Nie wiem czemu. Także, żeby nie było, tak, oczywiście już od teraz mówię i już, już przepraszam jakby co.
Dobra, lecimy. I koniec.
Tak, cieszymy się, że spędziliście na ten wieczór razem z nami.
No, dobra. No to tak, misja wykonana.
jedenaście minut.
Oh, to dziękujemy za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie, komentujcie.
<laughs> No, dobra, już ogarnęli. <laughs>
Aha, a nie, jeszcze nie, nie, nie. Jeszcze tak, jeszcze został Facebook, Lampa Gaming, też możecie polubić sobie. I co? I co? No to, to co?
Oraz zapraszamy Was na stronę w w w kropka offensive clan kropka p l.
To, to... Offensive Clan. Tak. I, I co jeszcze? I co jeszcze? No dobra, no to chyba wszystko. To
Tak, żegnamy się z Wami serdecznie. Dobranoc.
do usłyszenia, zobaczenia, dogrania, pogrania <laughs> i co tam jeszcze, nie wiem.
<laughs>
E, za tydzień w czwartek widzimy się ponownie.
Ba, ba.
Grali dla was Lampa i
Sobciu!